Państwowe koncerny energetyczne wspólnie chcą złożyć, czy w zasadzie składają już w tej chwili ofertę na wykupienie aktywów francuskiego EDF-u. To są przede wszystkim jedna duża elektrownia i wiele elektrociepłowni. Zwłaszcza te aktywa elektrociepłownicze są bardzo interesujące, ponieważ one są zmodernizowane, działają dość dobrze, nie wymagają ogromnych nakładów inwestycyjnych w przeciwieństwie do elektrowni w Rybniku. Jednak na przeszkodzie może stanąć decyzja Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Konsorcjum złożone z państwowych gigantów ma prawie że cały rynek wytwarzania energii elektrycznej w Polsce, co znaczy, że wspólny zakup tych aktywów będzie wymagał zgody UOKiK-u. I teraz może nam się powtórzyć scenariusz sprzed 5 lat, kiedy Polska Grupa Energetyczna chciała kupić Energę. Wówczas ówczesna prezes UOKiK podjęła decyzję, że nie jest to możliwe, ponieważ tak zwany rynek relevantny czy rynek odniesienia to nie jest rynek europejski, na którym polskie koncerny są niewiele znaczące, ale to jest rynek polski, ponieważ zdolności importu energii elektrycznej z zagranicy są niewielkie. I dlatego musimy rozważać ten rynek jako polski, na którym te polskie podmioty mają ogromną większość tak naprawdę wytwarzania i w związku z tym ten zakup wcale nie musi dojść do skutku. Możliwa jest decyzja pod warunkiem, na przykład pod warunkiem, można by sobie wyobrazić, rozbudowy połączeń transgranicznych, czyli jeżeli Polska będzie rynkiem ściślej połączonym z Unią Europejską, z pozostałymi krajami, to wówczas będziemy mogli rozpatrywać całą Unię jako ten rynek. Natomiast trzeba pamiętać, że rozwój tego typu połączeń oznacza, że na polskim rynku hurtowym pojawi się także w większej mierze cena z zachodu, a Polska jest w tej chwili oprócz Litwy najdroższym rynkiem w tej części Europy i jednym z najdroższych rynków w całej Unii Europejskiej. Wspierana przez konsumentów energia odnawialna, na przykład w Niemczech, czy tania energia z elektrowni atomowych, wodnych ze Skandynawii, sprawia, że nie jesteśmy w stanie konkurować naszymi elektrowniami opalanymi węglem kamiennym z ich produkcją. I otwarcie rynku oznaczać będzie, że po prostu ta cena spadnie. Być może nasze elektrownie mogłyby być pewnego rodzaju backupem dla energii odnawialnej z Niemiec. Takie scenariusze także są w Polsce analizowane, ale wydaje się, że rząd nie chce iść w tym kierunku, więc także nie należałoby oczekiwać szybkiego otwierania naszych granic dla importu energii elektrycznej i w związku z tym to może być podstawowa przeszkoda w przejęciu tych aktywów EDF-u.